Dzień dobry Państwu. Zapraszam do zapoznania się ze sprawozdaniem za pierwszy kwartał 2020 roku Grupy Kapitałowej VOTUM S.A. Oczywiście po roku 2019, który był dla nas rekordowy, poprzeczka jest zawieszona wysoko. Niemniej jednak wydaje się, że już pierwszy kwartał pokazuje, że mamy zamiar sprostać temu wyzwaniu i powtarzać, a w przyszłości również powielać te wyniki. I tak w zakresie przychodu osiągnęliśmy 36 milionów złotych w porównaniu do 31 w analogicznym okresie 2019 roku. Był to wzrost o 19%. W zakresie zysku z działalności operacyjnej również odnotowaliśmy wzrost na poziomie 12%, plasując go na poziomie 5 milionów 400 tysięcy złotych. Zysk netto zaś był na poziomie 4 milionów złotych, co stanowi niewielki spadek. To oczywiście skłania nas do tego, żeby sobie zadać pytanie, jakie pozycje kosztowe uległy istotnemu wzrostowi. I tu oczywiście są to pozycje, które są z jednej strony związane z wyższymi przychodami, a więc koszty zmienne i koszty prowizyjne, które w zakresie usług obcych spowodowały wzrost o 26%, ale również wynagrodzenia, które wzrosły o 23%. Oczywiście to jest pokłosiem przygotowania się do obsługi rekordowej ilości klientów. To jest konieczność zwiększenia zasobów do tego, żeby te 11 tysięcy klientów frankowych było obsłużonych na najwyższym poziomie. Implikuje to trzykrotny wzrost ilości zatrudnienia w tym segmencie w porównaniu do analogicznego okresu poprzedniego roku, ale jednocześnie ten zespół, co bardzo napawa optymizmem, w okresie tak trudnym jak okres pandemii niewątpliwie stanął na wysokości zadania. Dlatego że to, co w mojej ocenie najbardziej definiuje ten pierwszy kwartał, to jest absolutnie rekordowa dla grupy kapitałowej VOTUM ilość nowych wytoczonych powództw i było to 3,5 tysiąca procesów. Dla porównania w roku 2019 w analogicznym okresie była to połowa tej wartości. Oczywiście tu dominują sprawy frankowe, ale co znamienne, również w segmencie cesji wierzytelności nasza sprawność operacyjna uległa bardzo wysokiej poprawie i w tym zakresie było to 1700 nowych procesów. Jeżeli chodzi o to, jakie kontrakty, ile kontraktów zawarliśmy w tym pierwszym kwartale, a więc wychodząc już na przyszłość, jakich przychodów możemy się z nich spodziewać, to w zakresie projektu spraw bankowych, w zakresie pomocy frankowiczom każdego miesiąca było to przeszło 700 kontraktów, a więc zbliżamy się do tej założonej wartości 800 kontraktów miesięcznie. W zakresie cesji wierzytelności było to nabycie 1700 kontraktów i co cieszy, to druga w historii firmy pod kątem wielkości, druga wartość, a więc widać, że ten wzrost nie jest jednorazowy, widać, że ten wzrost jest stały.
I również w zakresie szkód osobowych, w których wolumeny z definicji ze względu na przyjętą przez nas politykę są mniejsze, możemy pochwalić się tym, że w zakresie spraw dotyczących obrażeń ciała mamy od wielu okresów najwyższą wartość zgromadzonych w pierwszym kwartale roszczeń właśnie dzięki koncentracji nie na ilości, a na wielkości roszczeń, na ich potencjale przychodowym. Jeżeli chodzi o to, jakie kolejne działania w tym zakresie będziemy podejmować, no to warto powiedzieć, że to nie tylko rozwój w zakresie tych segmentów, w których już występujemy, ale również inwestycja w nowe segmenty. W drugim kwartale zaczynamy już działalność operacyjną w zakresie odnawialnych źródeł energii, ale również bardzo intensywnie kontynuujemy inwestowanie w nabywanie cesji wierzytelności. Te potrzeby inwestycyjne, te możliwości rozwoju i wzrostu zdeterminowały zarząd do tego, ażeby zarekomendować przeznaczenie zysku z roku 2019 na kapitał rezerwowy w celu przyszłej wypłaty dywidendy. Dziś w naszej ocenie jest czas nie tylko do tego, żeby zapewnić płynność, nie tylko do tego, żeby zapewnić zdolność do sprawnego funkcjonowania w bardzo trudnych warunkach gospodarczych, ale również przede wszystkim stale inwestować i stale podnosić wartość grupy kapitałowej na kolejne okresy. Zachęcam Państwa do tego, żeby zapoznać się z tym sprawozdaniem, również nie tylko ze względu na rekordowe wyniki. Tu chociażby warto przytoczyć również stały przyrost portfela do wartości 1 600 000 000 zgłoszonych roszczeń, a więc utrzymujemy tę dynamikę kwartał do kwartału, dodatkowe 200 milionów, co wydawało się po rekordowym czwartym kwartale 2019 związanym z wyrokiem TSUE bardzo dużym wyzwaniem, ale również dlatego, że w tym sprawozdaniu znajdziecie Państwo ponownie coraz bardziej szczegółowy obraz grupy kapitałowej i to jest nowa prezentacja segmentów działalności operacyjnej, adekwatna do tego, co już wielokrotnie wskazywałem, że VOTUM to już nie kancelaria odszkodowawcza, a multiproduktowa grupa kapitałowa składająca się z 21 podmiotów i Państwo w tym sprawozdaniu bardziej szczegółowy obraz tych podmiotów i ich efektywności biznesowej, a tym samym oceny ich perspektyw wzrostu będziecie mogli Państwo dokonać. Ale również w zakresie poszczególnych segmentów pokazujemy dane, których jeszcze do tej pory Państwo nie mieliście okazji zaobserwować. W szczególności mam tutaj na myśli spółki zagraniczne, które w tej chwili przechodzą okres dynamicznego wdrażania modeli, które w Polsce w tym segmencie się sprawdzają, ale również działalność spółki windykacyjnej Redim, która ma bardzo efektywny model biznesowy. Można zatem powiedzieć, że pierwszy kwartał to kontynuacja polityki wzrostu, zarówno jeżeli chodzi o zgromadzone przychody, jak i jeżeli chodzi o budowanie bazy przychodowej na kolejne okresy. Oczywiście baza przychodowa to tylko jedna część budowania wyniku, druga część to jest polityka kosztowa. I oczywiście pandemia wymusiła na nas przegląd kosztów, jak na większości przedsiębiorców. Ona nas skłoniła do tego, żeby wdrożyć procesy automatyzacji, ale też żeby wdrożyć stałe zmiany, które zmienią nasz model biznesowy nie tylko na czas trwania zagrożeń, ale również po ich ustaniu. Mam tu oczywiście na myśli model pracy zdalnej, który bardzo efektywnie wdrożyliśmy właśnie w początkach tej pandemii, w połowie miesiąca marca i właściwie on funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Niemniej jednak już widzimy, że po odmrażaniu nasza załoga w wymiarze około 20% jej członków będzie stale w systemie rotacyjnym pracowała zdalnie, dlatego że z jednej strony to jest efektywne, jest to niewątpliwie przyciągające efektywnych pracowników, najlepszych specjalistów, których stale poszukujemy, ale również jest to bardziej efektywne kosztowo ze względu na ograniczenie już na obecnym etapie, porównując miesiąc maj do miesiąca marca, o 13% kosztów najmów, a będzie to proces, który będzie jeszcze kontynuowany. Widzimy zatem, że rok 2020 daje nam podstawę do tego, żeby bardzo konsekwentnie i świadomie zmierzać do utrzymania wysoko postawionej poprzeczki, którą osiągnęliśmy w roku 2019. I te procesy będziemy przeprowadzali zarówno od strony budowania większej wartości przychodów, jak i przyglądania się bardzo konsekwentnie ponoszonym kosztom, tak w zakresie prowadzenia działalności operacyjnej, jak i w innych zakresach, jak chociażby ograniczenie działalności sponsorskiej, która jednak przynosi nam wydatną rozpoznawalność naszej grupy kapitałowej i stanowi niewątpliwie wartość dodaną. Zachęcam Państwa do szczegółowej analizy sprawozdania. Zachęcam również do aktywnego kontaktu ze spółką, zadawania pytań, przekonywania się i budowania swoich informacji na temat wartości waloru, który, jestem przekonany, ma podstawy pełne do tego, żeby wzrastać i w przyszłości, kiedy ta baza przychodowa będzie już konsumowana, dzielić się również z Państwem akcjonariuszami dywidendą wypracowaną na skutek inwestycji ponoszonych w latach poprzednich. Dziękuję za uwagę i zapraszam do lektury sprawozdania.